Z Macedonii 20.000. Благодарам.
Z Barcelony 20.000 gracias.
Mexico City 20.000 muchas gracias.
20.000 imamo to. Hvala z Dubrownika.
Dzień dobry z Krakowa. 20 000. Dziękujemy.
Come on, 20.000 Việt Nam.
Z Urugwaju, z Montevideo 20.000 gracias.
Algarve, 20 mil gostos. Obrigado.
Z Grecji 20.000 ευχαριστώ.
Ze słonecznej Australii 20,000. Thank you.
Z Gruzji Didi Madloba.
Z Chile 20.000 gracias.
20.000 grazie.
20.000 gracias.
Z Porto 20.000 obrigado.
Z Berlina 20.000. Danke.
Kraków dziękuję za wasze 20 tysięcy lajków.
Dos Açores 20 mil. Beijinhos.
Z Florencji 20.000. Grazie mille.
Z Warszawy 20 tysięcy razy dziękuję.
Z Sardynii 20.000 gracias.
Hola, prosto z Barcelony 20.000 gracias.
Z Malty 20.000. Grazzi ħafna.
Z Lizbony, z Portugalii 20 mil abraços i beijos.